Witam, nazywam się Jankowski Łukasz. Znajdujemy się w miejscowości Dęba. Tutaj mamy kapustę głowiastką, głowiastą Jetma. Tu jest czterdzieści tysięcy sztuk. Ta kapusta była siana piętnastego grudnia. Po trzech tygodniach ona była pikowana w multiplaty osiemnastki, duże wielokomórki. Dlaczego duże wielokomórki? Z tego względu, że wiosną jej zimno. Żeby chcąc wystartować wcześniej, musi być bardzo dobra rozsada. Żeby zrobić bardzo dobrą rozsadę, ona musi mieć dużo miejsca i dużą bryłę, żeby jak największą, mocną roślinę wsadzić w glebę. Druga sprawa, gdy nadejdą jakieś warunki atmosferyczne, jakiś duży mróz, mamy możliwość przetrzymania tą rozsadę. Ta rozsada już ma półtora miesiąca. Będzie ona jeszcze trzymana około dwóch tygodni, czyli planuję koło dziesiątego lutego posadzić na miejsce stałe, jak pozwoli pogoda. Tutaj mogę, mogę pokazać po zastosowaniu Fertimaxa. Najpierw był zaaplikowany w siewce, później po zapikowaniu też był stosowany na tą powierzchnię dwa kilo Fertimaxa. Tutaj pokażę korzeń. Mamy. O, tutaj liści właściwych już mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siódmy wychodzi. I mówię, ona jeszcze tutaj w tej mnożarce będzie dwa tygodnie, także jeszcze zro-, zrobi lepszą bryłę korzeniową. I jak pogoda pozwoli, będziemy sadzić na miejsce stałe. Ja już drugi rok zdecydowałem się na Jetmę, z tego względu, że jest najwcześniejsza, najwcześniejszą odmianą. Miałem też różne odmiany w zeszłym roku i jednak Jetma, Jetmę najwcześniej, najwcześniej ciąłem. Planowany zbiór kapusty przewiduje około dziesiątego kwietnia. W zależności też, jaką będziemy mieć wiosnę. Czy będzie ciepła, czy będzie zimna, ile też słońca będzie, bo wiadomo, największym też czynnikiem jest słońce, jak jest dużo jego, także możemy też wcześniej wystartować z, z uprawą. Siejąc w grudniu ogólnie warzywa, mamy najmniej słońca.
Aby roślina w miarę rosła, rozwijała korzeń, musi być doświetlana. Zamontowałem tutaj lampy sodowe. Nie aż tyle, jak książka pisze, bo wiadomo, chodzi o prądy, wytrzymałość, ale bardzo dużo te lampy dają. Roślina, roślina bardziej pobiera nawozy, bardziej się lepiej ukorzenia, no lepiej, lepiej rośnie, lepiej rośnie. Na przodzie, gdzie jest tego światła mniej, ta lampa, te światło tej lampy mniej sięga. Widać tą różnicę, że ta roślina już jest mniejsza, mniejszy liść ma, słabszy korzeń ma. Podlewanie, wiadomo, z podlewaniem trzeba też ostrożnie, bo to jest grudzień, styczeń, słońca jest mało, nawet gdy te słońce wyjdzie, to ono nie jest takie mocne, jak jest w marcu, także trzeba, ja na przykład bardziej ją roszę niż mocno podlewam. Około dwa razy w ciągu tygodnia ją zraszam, żeby ona się napiła, ale nie, podle, nie zraszam tak, żeby cała bryła była bardzo, bardzo mokra, bo też jak mocno podlejemy, nie ma słońca, to ta roślina też nam może trochę wybiec do góry.